Cześć, dzień dobry. Witam Was serdecznie w ten naprawdę cudowny jesienny dzień. Bardzo zależało, zależało mi, żeby spotkać się z Wami jeszcze w tym roku właśnie w naszym ogrodzie. Myślałam, że to będzie troszeczkę wcześniej, kiedy nasz ogród był jeszcze piękniejszy, ale uwierzcie mi, jesień to naprawdę pora roku, która należy właśnie do naszego ogrodu. Jest tutaj wiele traw, wiele roślin, które przebarwiają się o tej porze roku i naprawdę jest pięknie. Ale dlaczego chciałam się z Wami spotkać w tym ogrodzie? Bo nie dlatego, że liczę na Was, że jesteście miłośnikami roślin, choć mam nadzieję, że właśnie rośliny to coś, co również Was bardzo cieszy. Natomiast chciałam Wam pokazać, jak my rzeczy z drugiej ręki wykorzystaliśmy również w naszym ogrodzie. I to nie tylko, słuchajcie, stare doniczki, stare naczynia, ale również elementy małej architektury. I, i co jeszcze? Zobaczycie zaraz. Zapraszam Was serdecznie na krótki spacer po naszym vintage'owym ogrodzie. Zatrzymamy się na chwilę przy naszej fontannie. To jeden ze starszych elementów w ogóle w naszym ogrodzie. Kiedy to zakochaliśmy się właśnie w starociach, zaczęliśmy eksplorację różnych targów staroci, sklepów z antykami i ogłoszeń właśnie w poszukiwaniu takich różnych ciekawych elementów, nie tylko do wyposażenia domu, ale również naszego ogrodu. I tutaj jest tego przykład, stare żarna. To była nasza wielka miłość dawno, dawno temu, kiedy właśnie, mówię, rozpoczęliśmy zakładanie naszego ogrodu. Po te żarna, te i do tego było jeszcze kilka innych, jechaliśmy no, kilka dobrych kilometrów, kilkadziesiąt dobrych kilometrów. Nie mówię już o tym, jak one były ciężkie i w jaki sposób, słuchajcie, przewieźliśmy je samochodem osobowym do tego ogrodu. Natomiast wiedzieliśmy od początku, że właśnie powstanie z tego przepiękna, naturalna fontanna. Bo wiecie, woda w ogrodzie to jest coś, co nie tylko dodaje uroku, ale też jest niesamowicie pożyteczna. Szczególnie w takiej formie, gdzie ta woda jest bardzo płytka i spływa sobie swobodnie po różnych elementach. Nie ma głębokiego zbiornika, bo on jest zakryty. I to nie tylko również wspaniała rzecz dla ptaków, które się tutaj poją, które się tutaj kąpią, ale również dla owadów, które bardzo często tutaj przysiadają, a szczególnie jak ten poziom wody, wiecie, on jest różny. Jak doleję więcej, to ta woda jest wyższa, jak doleję troszkę mniej tej wody, nie ma, nie ma przez parę dni deszczu, to ta woda jest bardzo delikatna i wtedy naprawdę wszelkie owady tutaj mają e, no, fajne poidełko naturalne.
Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć, to to, że nie tylko do tego ogrodu sprowadziliśmy rzeczy w postaci właśnie doniczek, kamieni i innych elementów, które mają stworzyć jakąś tam dodatkową dekorację, ale również od samego początku staraliśmy się wprowadzać rośliny, które albo od kogoś żeśmy pozyskiwali, albo rozmnażaliśmy sami, albo wykorzystywaliśmy wszelkie wyprzedażki. I uwierzcie mi na przykład, że te trzy kule tujki, Rafał spróbuje Wam jeszcze do nich wrócić, to rośliny z jakiegoś marketu za, wiecie, trzy czy cztery złote. Co prawda one od samego początku nie wyglądały tak jak teraz, tylko były dużo bardziej skromne. Natomiast kilka lat sprawiło, że naprawdę teraz cieszą bardzo nasze, nasze oko. I mam nadzieję, że Wam się również podobają i docenicie to, że e, znaczy uwierzycie w to, że z takich biednych roślin można zrobić naprawdę e, przyzwoite ogrodowe rośliny. Zdradzę Wam tajemnicę, że moją dużą słabością są żeliwne garnki. Rafał ich nie znosi i jak tylko widzi, że ja widzę gdzieś żeliwny garnek, to chwyta mnie za rękę i prowadzi w drugą zupełnie stronę. E, poproszę go, to po, pokażę Wam. E, zostało mi co prawda ich już niedużo, ponieważ większość e, porozdawałam czy, czy sprzedałam i zostałam, zostawiłam tylko naprawdę niewielką e, namiastkę tego, co miałam. Ale tej, e, tych garnków już nie potrafię się pozbyć, bo naprawdę uważam je za coś, e, za coś fajnego w ogrodzie. Dzika świnia. Mówiłam Wam, że kochamy złomy, prawda? To właśnie taki element wyszukany gdzieś na którymś z pobliskich złomów. Chcę Wam powiedzieć jeszcze jedno. Ten ogród y, nie był nigdy duży, bo sama działka to siedem arów, na której stoi dom również, więc ten ogród naprawdę jest, i to jeszcze na nierównej powierzchni, gdzie niegdzie są skarpy, więc y, jak tutaj widzicie, jego powierzchnia naprawdę jest ograniczona. Kombinowaliśmy i również to są elementy używane. Co prawda w dniu, na dzień dzisiejszy takie elementy, które już są bardzo niemile widziane w ogrodach, ale kiedyś to był na nie szał, one były łatwo dostępne, czyli stare podkłady kolejowe. Czy one faktycznie śmierdziały, bo mówi się, że one bardzo śmierdzą w ogrodach pod wpływem słońca, które na nie pada i że są toksyczne. Słuchajcie, ja uważam, że tyle lat już były, pełniły swoją pierwotną rolę że po tylu latach to, to tych substancji toksycznych nie ma już aż tak bardzo dużo, a czy śmierdziały? Śmierdziały na początku. Natomiast w tym momencie one są tutaj już czternaście lat. Zupełnie, zupełnie nie ma, nie ma znaczenia, czy świeci na nie słońce, czy są wilgotne, są, są bezzapachowe i spójrzcie chociażby, jak rosną przy nich rośliny. Nie ma to na rośliny żadnego wpływu, mam nadzieję, że na nas tym bardziej. O tej porze roku trawy wymiatają, rządzą niesamowicie. To jest zdecydowanie ich czas. Pokażę Wam naszą pierwszą budowlę, którą żeśmy tutaj w ogóle wykonali. Ta wędzarnia to efekt kompromisu pomiędzy mną i Rafałem, ponieważ Rafałowi, jak wprowadziliśmy się tutaj do, na tą, do tego domu, bardzo marzyła się wędzarnia. Więc zaplanował, rozrysował, wybudował. Natomiast ja uważałam, że te siedem arów, na których stoi jeszcze dom, to jest po prostu tak tyciuteńka działeczka, że gdzie ja na niej ogród urządzę. No więc wywalczyłam, że zamiast blatu roboczego, który miał być właśnie na tej wędzarni, zostało pozostawione miejsce na rośliny, które w tym momencie to w ogóle rozrastają się, żyją swoim życiem, o tak powiem. Bo był tutaj rozchodnik, ale to było też miejsce, gdzie było dużo słońca. Natomiast w tym momencie widzicie, paprotki też zaczynają tutaj wchodzić i czuć się bardzo dobrze, pomimo tego, że tam jest tylko dziesięć centymetrów ziemi i, i żwiru z drenażem. Także naprawdę nic, nic wiele. Natomiast jest to też fajne miejsce. Tutaj w zimie sypiemy ptakom pokarm. Doskonale widzimy z okna, jak fajnie się tutaj bawią. Z tej strony mogę Wam jeszcze pokazać, że robiliśmy, jak jeszcze ogród nie był zarośnięty, to staraliśmy się wykorzystywać jakieś takie różne elementy naprawdę, żeby ten ogród był już jakiś tam dla nas miły dla oka. I są na przykład wykorzystane stare drzwi, po których teraz przepięknie pnie się bluszcz i sobie zarosną. Myślę, że za niedługo w ogóle nie będzie ich widać. Jak również, śmieszna sprawa, dwie klatki na, nie wiem na co, na króliki, na kury tutaj są. Kiedyś też Rafał przytargał je ze złomu. W tym momencie to nie wyglądają najlepiej, natomiast kiedyś były naprawdę zarośnięte rozchodnikiem i trawami, ale w tym momencie jest tutaj bardzo dużo cienia i też klatki żyją swoim życiem. Zostawiamy, nawet jakaś ta się tam wsiała. Podejrzewam, że jeżyna.
To stare koryto, które przyjechało z nami z Dolnego Śląska. To też stara historia tego ogrodu, początki. A obok widać kratę, którą zrobiliśmy, która też ma zarosnąć w najbliższym czasie i, i stanowić takie, taką żywą przysłonę pomiędzy nami a sąsiadami. A teraz pokażę Wam coś, co najbardziej chyba lubię w tym naszym ogrodzie. Mój prezent urodzinowy. Chodźcie. No więc przedstawiam Wam mój prezent urodzinowy. Kilka lat temu zażyczyłam sobie, jak oczywiście pojechaliśmy, bo mieliśmy z Rafałem taką świecką tradycję, że w moje urodziny, które przypadają na pierwszego listopada, jeździliśmy zawsze do naszych czeskich sąsiadów, bo oni tam wtedy nie mają święta, mają wszystko otwarte i można było sobie gdzieś tam ten dzień jakoś miło spędzić inaczej niż na cmentarzu. Kiedy pojechaliśmy któregoś roku do jednego ze sklepu ze starociami właśnie w Czechach, to ja zauważyłam taką kratę. To jest krata prawdopodobnie ze starego hotelu, bo kiedyś były takie przesłony, kwietnik z, z kwiatami. Natomiast no, wyrzucona, pewnie ktoś po prostu chciał uratować ze złomu i trafiła do sklepu z, ze starociami. Ja bardzo się uparłam, jak ją tylko zobaczyłam, to bardzo się uparłam, że chcę tą kratę mieć, pomimo tego, że nie wiedziałam w ogóle jeszcze, gdzie ją wykorzystam. Natomiast czułam, że ogród to, mój ogród oczywiście, to jest jej miejsce. Natomiast Rafał mnie bardzo namawiał, że on bardzo chce kupić mi pierścionek, albo jakąś biżuterię, albo cokolwiek innego. A ja mówię, nie Rafał, ja chcę tą kratę. No i ku wielkiemu niestety niezadowoleniu Rafała krata przyjechała z nami do domu. Czekała oczywiście chyba z dwa lata na swoje właściwe miejsce i dopiero właśnie w zeszłym roku została zamontowana w miejscu, gdzie kończył się tak naprawdę nasz stary ogród, bo to właśnie jest końcówka, zresztą ona jest zamontowana na starym, w miejscu, gdzie było stare ogrodzenie. Nawet jeszcze jest wykorzystany jeden słupek ze starego ogrodzenia, bo nasza działka, tak jak mówiłam, na początku to tylko było siedem arów, dopiero całkiem niedawno udało się nam skompletować trochę gotówki i dokupić, trafiła się oczywiście możliwość dokupienia działki, która graniczy z naszą działką i stał się cud tak naprawdę, o którym marzyliśmy od kiedy tutaj zamieszkaliśmy, o tym właśnie, żeby tą naszą działkę po, powiększyć. Marzyły nam się tylko dosłownie dwa dodatkowe metry bieżące tej działki, a okazało się, że udało nam się dokupić kolejne siedem arów.
Chciałabym Wam jeszcze zwrócić uwagę na kamienie w naszym ogrodzie, z których zrobione są obrzeża i placyki. To również są wszystko kamienie z odzysku. Te duże kamienie stanowiły kiedyś fundament starego domu w jednej z żywiec, podżywieckich wsi. I jeszcze wracając do roślin i do tego, że one są również z drugiej ręki, to zdradzę Wam taką rzecz, że wcześniej wspomniałam, albo nie wspomniałam, bo już nie pamiętam, co mówiłam. Prowadziliśmy firmę ogrodniczą, zresztą stąd właśnie ta nasza nazwa Domogrody, że były i ogrody, i rzeczy do domu. No to wiecie, jak się prowadzi firmę ogrodniczą, to jest się częstym gościem w szkółkach ogrodniczych, jak również ma się dużo do czynienia z roślinami niechcianymi już u właścicieli ogrodów. W związku z tym, pomimo tego, że jeżeli chodzi szczególnie o tą starą część ogrodu, ja zaprojektowałam jej kształt, natomiast już jeżeli chodzi o rośliny, to jest to wypadkowa tego, co spodobało mi się bardzo w szkółce z roślinami, jak również tego, co przywoziliśmy od naszych klientów, którzy nie chcieli po prostu już niektórych roślin w swoich ogrodach, albo te rośliny nie czuły się u nich zbyt dobrze, źle rosły, wobec czego lądowały u nas. Jeszcze jest trzecia grupa roślin, to rośliny, które bardzo chciałam sprawdzić po prostu, jak rosną w naszych warunkach, w naszym tutaj klimacie górskim, żeby móc je polecać naszym klientom. Stąd też te rośliny to mm, niekoniecznie, wiecie, ja bardzo chciałam mieć rośliny na tej rabacie, tylko miałam pierwsze rośliny i kombinowałam, gdzie je wcisnąć. Natomiast myślę, że tak ogólnie to one całkiem fajnie się razem komponują. Chwasty w ogrodzie. A co zrobić, żeby nie rosły chwasty w ogrodzie?
Kucnąć.
Poziomkę zasiać. Znaczy wystarczy wsadzić jedną sadzonkę, a ona się będzie rozsiewała później sama, jak będzie miała dobre warunki. I popatrzcie, mamy prawie listopad. Niesamowite są. Ta część ogrodu jest tak naprawdę naszą częścią ogrodu, dopiero od roku ją tworzymy, więc te wszystkie nasadzenia są bardzo młode, jedynie trawy, które nie potrzebują dużo czasu, żeby pokazać swoją siłę i naturę, wyglądają tutaj na dojrzałe, natomiast wszystko inne dopiero, wiecie, za parę lat. Powtórzymy nagranie i zobaczycie, jak ten ogród się zmieni i jak będzie fantastyczny. Natomiast yy, dlaczego nasz ogród jeszcze mogę nazwać vintage'owym? Ten ogród powstał w starym sadzie.
Ta jabłonka chociażby, ta, jak i poprzednia, zapomniałam o niej powiedzieć w naszej starej części, to jabłonka ze starego ogrodu, ze starego sadu, który tutaj był. Tu było drzewko na drzewku, natomiast one dają na tyle fajnego cienia, a wiecie, trzeba dużo czasu, żeby drzewo urosło od małego do takiego, które da trochę cienia. Wobec czego jabłonka została i w upalne dni daje rewelacyjny cień. Nie wspomnę już o owocach na, na jesień. I mówiłam już o złomach. Złomy są fantastyczne. Dużo rzeczy można na nich znaleźć. Ten P R L-owski stolik e, również znaleźliśmy właśnie tam. Dlaczego w naszym ogrodzie jest dużo traw? No, pierwszy powód to taki, że po prostu te trawy znalazły się oczywiście u nas od naszego klienta. Po prostu, wiecie, to były małe sadzoneczki, sadzoneczki, które mieliśmy wyrzucić, bo robiliśmy porządki na rabatach właśnie z trawami. A po drugie, trawy są naprawdę doskonałe, jeżeli chodzi o młode ogrody. One, wiecie, niewiele potrzebują, żeby pokazać swoją siłę i swoją dojrzałość. Co innego inne rośliny, które potrzebują kilku lat, żeby faktycznie pokazać swoje piękno. A tam jeszcze w oddali, Rafał może tam dojedzie, kolejna rzecz z odzysku, malinowy chruśniaczek, zrobiony po prostu ze starych bloczków, takich betonowych. Gdzieś zostały z budowy jakieś dwie, trzy, trzy trylinki tam się znalazły, plus jeszcze jakiś kawałek krawężnika i jest obrzeże do malin, które tam sobie można wejść i szukać. Ale tu pachnie. Ale tu pachnie. A kto to nie pozbierał tych pikw, panie Rafałku? Mm. Pigwa gruszkowata. Nie dość, że ładna, pięknie pachnie, to jeszcze można z niej nalewki fajne zrobić. No ładnie. Bardzo Wam dziękuję za ten czas spędzony z nami. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie chcę Was zanudzać, bo nie wiem, czy interesuje Was w ogóle taki, wiecie, temat ogrodowy, a ja mogłabym naprawdę jeszcze długo, długo o każdej roślinie Wam opowiadać, co, gdzie i dlaczego. Czy wszystko Wam pokazaliśmy? No pewnie, że nie pokazaliśmy Wam wszystkiego. Tu jest naprawdę jeszcze mnóstwo rzeczy, ale mm, niektóre nie nadają się jeszcze do pokazania, bo, bo są po prostu gdzieś tam tylko rzucone brzydko, nieuporządkowane jeszcze, bo zdradzę Wam jeden sekret, słuchajcie.
Jak mieć ładny ogród? Wiecie, że ym, ładny ogród to nie tylko ładnie zaprojektowane, wsadzone rośliny i tak dalej, że czasami wystarczy po prostu posprzątać. <laughs> Naprawdę. E, odkryliśmy to właśnie prowadząc firmę ogrodniczą u naszych klientów, że wielokrotnie wystarczyło naprawdę tylko uporządkować pewne rzeczy, a ogród wyglądał po prostu bajka. Ale to już naprawdę koniec, bo jak widzicie, mogłabym opowiadać i opowiadać. Zasubskrybujcie nasz kanał, zapraszamy na nasze media społecznościowe, gdzie opowiadamy o tym, co robimy na co dzień, czyli o tym, że sprzedajemy różne stare, stare rzeczy, antyki, starocie. Interesuje Was ten temat? Zapraszamy. Do zobaczenia. To też z odzysku. To też z odzysku. Generalnie to mamy dużo rzeczy z odzysku. Ja też jestem z odzysku.
Chodź.
Ja chcę to!
Chodź tu. Chodź tu.
Czekam.
Mam gimbal wyłączony.
Czekam.